Witam was widzowie w kolejnym odcinku z Victorii. Ale zanim zaczniemy, tak tylko szybko powiem, że zapraszam was na mojego Discorda, którego od ostatnich dwóch lat trochę poulepszałem. Była dwuletnia przerwa, ale zacząłem na nim pracować i tam siedzę na Discordzie, coś tam robię. Co jakiś czas. Co dwa dni coś tam siedzę i robię. A nawet czasami co, codziennie. To zależy, ale zawsze coś tam porobię, zawsze jestem, więc możecie tam wpaść i coś napisać, popisać z innymi ludźmi, którzy na przykład lubią Victorię trzy albo inne gry. To jedna rzecz. Druga, zapraszam was do subskrypcji i oceniania, bo to mi pomaga i możecie się dowiadywać o nowych odcinkach, jeżeli zasubskrybujecie. A teraz, przechodząc do odcinka, próbujemy zarobić pieniądze, tam ekonomia nam trochę skoczyła. Pojedynki, z kim? Nie, zakażmy. Próbujemy jakoś wprowadzić podatek per capita, który będzie dosyć trudny do wprowadzenia, bo mamy jedenaście procent poparcia dla niego. No ale ten, coś będzie trzeba zrobić. Na pewno co to widać, że się przemysłowcy obudzili i budują tutaj nowe budynki przemysłowe, które nam z... Oho, dobry bandyta. Ajajaj. No i chuj. No i... Radykalizm skoczył, jak nie wiem. Joci, jak radykalizm skoczył. I jeszcze spadł o dziesięć procent. Jacie, milion osób mnie nie lubi. Znaczy jest radykalnych. Kurczę, ja nie umiem nigdy w tutaj tego zmieniać, żeby nie było tak dużo radykałów. Dobra, zobaczmy jakie mamy wpisy. Wolność handlu, urbanizacja, przemysł związany z amunicją. Hmm. Jak tam nasze fabryki amunicji? Gdzie one są? Gdzieś były. Gdzie ja fabrykę amunicji budowałem? W Warszawie, co nie? Tak. I tu jest największe bezrobocie z tego co widzę. Kurczę, no trzeba spro-, Kurczę, jak nasz region będzie bogaty. Jeśli dobrze pamiętam, to jeżeli region jakiś bogaty jest w... Nie wiem, bo oni też mogą wszystko pozmieniać. O, tory odblokowaliśmy, super. Zaraz tory? Uuu. Ej, to można pociągi tutaj poro... No, trzeba porobić tutaj naszą... Naszą kolej tu trzeba porobić. Na pewno pamiętam, że jak się robiło w dwójce kolej, to nagle było multum, y, wszystko szło, pieniądze y, przedsiębiorców szły tylko na te, na pociągi. Ale wracając, jeżeli dobrze pamiętam, to jeżeli w danym kraju, kurczę, daj mi P K kraju, Kurczę, może nie kraju, tylko świata, o. Przywróć yy, świata. Yy, gdzie jakiś region jest bogatszy. Przykładowo, no nie wiem, pokażę wam na przykładzie o Londynu. Tutaj no hrabstwo londyńskie. To jest bogaty region i w dużym skrócie to chodzi o to, że na przykład z biedniejszych terenów Anglii yy, albo ogólnie z ich yy, tego, jak to się nazywało? <laughs> Zapomniałem. Yy, rynku będą przychodzić osoby. Pamiętam, że tutaj właśnie w Polsce było najłatwiej właśnie do rosyjskiego rynku dołączyć. O, stąd ja jestem na przykład w rosyjskim rynku. I z biedniejszych terenów Rosji, z tego co wiem, to powinni przychodzić ludzie do bogatszych regionów, czyli no tutaj do Moskwy, Kijowa i Mazowie-, Mazowsze. Tutaj. Więc powinni oni do tych regionów e, przyciągać. Ze względu, że są one bogate. Aha, zaraz zobaczymy, czy uda się per capita, czy nie. Ultimatum. Mhm. Mhm. Okej, chyba nie poszło nic źle. Dobra, może się uda. Wyłączność kulturową może będzie trzeba wprowadzić i... Kurczę, tutaj... Właściciele ziemscy i związkowcy, czyli no, y, przyszli socjaliści i przyszli komuniści. Y, będą chcieli, jak widzę tutaj, o, ku-, o, o, zwerbuj. Nawet jak nie potrzebujemy, po prostu zwerbuj inteligencję. I większość to chłopstwo, aha. Ty, mamy problem z chłopami, ja tam miałem generała yy, chłopskiego. No, i to może go zwol-, zwolnijmy. Sympatia. No ale my mamy tutaj lepszą. No tu jest gorsza, nasz pomocnik. Nasz wspólnik jest... Hmm. Ajajaj, trochę... Po-, o, widać? Pociągi budują. Dobra, jednak tu też budują pociągi, tylko długo to trwa. Ale w, w Łodzi powstaną pierwsze koleje. Ciekawe gdzie. W sensie do Warszawy czy to będzie pociąg, czy do dokąd to będzie pociąg? Zobaczymy za chwilę. Ale właśnie, czy się wszystko nagrywa? Nagrywa. Dobra. Mm, poziom życia. Ch-, chwilowy kłopot. Aha, powinniśmy bardziej... Bardziej res-, mhm, niższe podatki. Stawka podatkowa... Kurczę.
Czy bardzo ucierpimy na obniżeniu tro... To miało być cztery procent zmniejszony podatek. Ja cię, ale że aż tak bardzo. To... Okej, dobra, mogą być problemy z, z pieniędzmi. Nikt może nie chce nas finansować? Nikt? Hmm. W ogóle zobaczmy, co się dzieje na świecie. Tak z ciekawości. Zawsze warto zobaczyć, co się dzieje na świecie. Jak u nas jest najgorzej, to u innych może też jest najgorzej. Malta. Hmm. W ogóle właśnie, bo tutaj Prus... Co? Czekaj. Co to jest? Czy tu się... Czy tu powstał wasal? Czy... Czekajcie, czekajcie. Kultura pruska i to jest yy, powstanie. A tutaj Prusy, a tutaj kultura pruska powstanie, co? I to nie jest, że bunt mają, to oni podpisali pokój. A, z Bawa... Oni przecież wojny nie mają. A, bo nie mają się z Bawarią. Ale nie. Co? Powstały... Dobra, Prusy się nie połączą. To najpewniejsze. O, projektowanie. Z dwunastoprocentowym poparciem mamy... Oj, w Warszawie powstaje kolej. No i super. Będzie można tutaj... Tylko trzeba będzie zrobić jeszcze naszego Ursusa. Bo tak, bo w firmach, które możemy posiadać, jest firma polska Ursus. E, która już niestety nie istnieje. No takie przykra historia polskich firm, ale no... A szkoda, w sumie fajne było. W sensie, no, mieć własną firmę. O nie, Agik. Nie, no umarł mi. O, no, mogę nowe rzeczy na uczelni robić, ale... Oj, to są te nowe lokomotywy. Eksperymentalna, tutaj parowa, elektryczna, silniki pari... Ej, dobra, fajne. Yy, przedsiębiorstwo państwowe. Wy budujecie, ja z tego skorzystam. O, tutaj można zrobić publiczne... Kurczę, tramwaje, ja cię. Zarazem największy strach, ale też bardzo dobre. No ale wracając, są firmy. Tutaj mamy Ursus. A nie wiem, czy reszta to jest... Nie, reszta to nie jest chyba prawdziwe. Ćmielów jakby było. O, że porcela... To nie jest porcelany. Gdzie była porcelana?
To bym rozumiał, ale tutaj chyba nie ma. O, tutaj wybór. Hmm. Dla domu mazowieckie. Hmm. Nie no, niestandardowo wygląda jedynie Ursus i, i Lil Pop. To tym nie wiedziałem, ale no dobra. Oj, podatki się zwiększają, super. O, głosowanie. dwanaście procent. Dobra, i zobaczmy, gdzie powstanie kolej. A, i możemy tutaj wprowadzić pewnie, o, super. No i do Małopolski, niech, wy, niech będą wyedukowani ludzie. No i gdzie powstanie kolej pierwsza? W Łodzi. Do Częstochowy. Ej, okej, dobra, nie jest zły po-, to nie jest zły pomysł. Kolej do Częstochowy? Nie jest głupie. Oho. Poszerzenie działalności. Mm, a, czyli więcej kolei, okej. No i to możemy. Chrystus Narodów. Wspieraj polskich radykałów za granicą i możemy tu spowodować pewne problemy w Prusach. Bunciki, które jak widać tutaj się szykują, ale musimy ich finansować, z tego co pamiętam. I w Galicji. Ale żeby coś się działo tutaj na odcinkach, wspierajmy. I wspierajmy tutaj, no tutaj ludzi na Śląsku, Poznaniu, Gdańsku. Niech się ludzie buntują. My ich będziemy wspierać finansowo i... no. <laughs> Chyba trochę wzrosło. Hmm. Bo mieli chyba y, siedemnaście, a mają dwadzieścia dziewięć prawie procent. Nie pamiętam. Kurczę, mają trzeci poziom tego. O, podatki, śmierci podatki. Mhm. Pozwólmy nam o odejście wspaniałego przywódcy. Jakie było jego? Umarł człowiek, ciało jeszcze dobrze nie ostygło, a wy już mówicie o wdrożeniu prawa. Nie możecie choć na chwilę odsunąć polityki na boczny tor, abyśmy mogli w spokoju y, przeżyć żałobę? No, umarł. Tutaj polityk y, tego, przemysłowców umarł, no ale to jest kwestia taka, ten, no, ale to polityka, trochę nie rozumiem. Dobra, niech będzie. Kto tutaj jego miejsce zajmie? Może będzie ktoś bardziej lubiany, może to źle brzmi, ale e, trochę lepiej niż, niż poprzedni. Strzelbę odblokowaliśmy, no i super. Teraz dobra, trzeba odblokować resztę rzeczy. Mm.
Kurczę, logistyka. Logistykę trzeba by było od karabiny powtarzalne. O jacie, ale by to nam dużo dało. Karabiny powtarzalne, jakbyśmy mieli. No ale ty w społeczne trzeba iść. No piłka nożna? Nie no. Nie, nie robimy kolonii, więc to też zbytnio na chwilę obecną. Socjalizm też nie. Nie no, trzeba odblokować to i to. Chociaż spółki czarterowe, tutaj nowa kanali- nowoczesna kanalizacja. To nam da tylko prestiż. No to najlepsze co, to tutaj w przemysł trzeba coś odkrywać. Yy. Kotły wodne. Co i co? Kocioł wodno-rurkowy? Okej. O, to może być dobre. Warsztaty zmechanizowane. To nam może bardzo dużo, dużo dać. No i resztę tutaj jakieś tam przemysłowe tutaj rzeczy. Takie pomniejsze. No usunął się nam przemysł amunicji. No ale też nie było jakaś tam... No ile tutaj amunicji powstaje? Nawet cała... A nie, cała fabryka już jest, okej. Ile amunicji brakuje w ogóle dla wojska? No brakuje, dobra, to moglibyśmy trochę rozwinąć to. I trzeba iść w... Meble można ulepszyć. Meble. Yy, ubrania. No fabrykę broni też można iść. Tutaj coś jest? Meble, szkło. O tutaj jeszcze. O, huta, ubrania. To. No i tutaj kopalnie. Tutaj też kopalnie. Tutaj też można jedną. No i super by było. Ale widzę, że dużo kolei tutaj teraz powstaje. Dobra, a tu gdzie powstała? Do Łodzi. No i do Płock. Do Płocka. Jeszcze kolej powstaje. I do Siedlc. O kurczę, my już trzy koleje tutaj wybudowaliśmy. Za jednym razem. Chorzów. O, tu jest, tu mają pociąg. A jakby, jakbyśmy się połączyli z Chorzowem, to może by było tutaj ze Śląskiem handlować, z Wrocławiem. Jak się Wrocław w ogóle trzyma? Siarkę tu mają, dobra, chcę to zdobyć. Kurczę, ale mało pieniędzy mamy. Nieudana debata, aha. No super. Nie, no teraz budują jakieś tutaj rolnicze rzeczy. Co wy tutaj macie w planach? Mm. Znów. To... Nie, dobra. My się zadłużymy prędzej niż to wybudujemy.
Kurczę, problem biednego kraju, znaczy no biednego... Wino! Opodatkować wino. Dobra, to, to może nam dużo dać. Sorry, ma zawsze... Sorry, trzeba opodatkować wino. Ale alkoholu tutaj nie promujemy, wcale to nie tak, że chcę tutaj zarobić. O, pociągi jeżdżą. Z pasażerami. Z Łodzi do Częstochowy, a bardziej z Częstochowy do Łodzi. Gdzieś jeszcze jakieś pociągi jeżdżą? Nie wiem, towarowe może jakieś? No ale budują się obozy drwali. To niech się to buduje. Trochę film trwa, na razie to ekonomię się, trochę ekonomią się zajmujemy i ten, polityką oraz finansami. O rewolucję w Hamburgu. Inteligencja i petycja do rządu. Jaka petycja? Tajna pol... A nie, Gwardię Narodową chcą. Czekaj, co? Nie no. Gwardię Narodową albo tajna policja. No chyba ich was po powaliło was. No dobra, niech będzie ta Gwardia Narodowa. I tak to pewnie tego nie zrobię. Co to za buncik tutaj wleciał? Gdzie, gdzie są ten? Habsburg był gdzieś tutaj. Nie, Hanower. Gdzie był Habsburg? O tutaj, dobra. Kim wy jesteście? O, socjaliści. Walczycie z kim? Wal... Ej, mają szansę. Oni mają w ogóle jakiekolwiek szanse, a tamci nie. Okej. Ciekawie. Czyli co, znowu będzie dużo socjalistów u mnie w, yy, będzie na świecie. Okej, dobra, nie. Przez przypadek włączyłem coś. Nie chciałem. Dobra, biurokracja nie... Czas ustanawiania biurokracji. Złamać można się. Ja tego w prawa nie wprowadzę za niedługo. Dobra, o, pociąg jakiś. Z czym? Z drewnem. No, Siedlc, okej. Chile, okej. Okay. Mhm. Jak się budują w ogóle te... No budują się. To niech się wybuduje i zobaczymy. W ogóle skoczyło trochę. dwudziesta trzecia gospodarka świata. Hmm. Kurczę, no wło- jakbyśmy mieli własne, własne statki, własny port, to byśmy tak mogli przy- zwiększyć naszą gospodarkę. Dobra. Chcę zobaczyć, ile tracimy pieniędzy. Nie, no dobra, nie mogę już budować. Muszę oszczędzać. Hmm. Co my tu mamy? O, zdobyli to.
Hmm. O tutaj, jak, co, co się, coś tam na świecie się dzieje, no. Ale kurczę, finanse mamy bardzo słabe i nie wiem, co z tym zrobić. Hmm. Mm, dawno się nie grało, w sensie aktualizacja, która podawała sporo, spowodowała, że też sporo, nie wiem. O, z Finlandią poprawmy relacje. Czekaj. Car Mikołaj? Car Mi... No, no tak, dobra. W końcu Finlandia jest wasalem Rosji. Udana debata w końcu. O, rozbudowa fabryki, w końcu jakieś poważne inwestycje. No i super. Skala ekonomiczna on tu wzrośnie i teraz można budować jakieś tutaj fabryki porządne, tylko... Tylko właśnie. Yy... O, tutaj jest, dobra. Barwnika potrzebujemy, co nie? Czy mamy? O, mamy strzelby, dobra. Róbcie strzelby. Właśnie, zobaczmy jak z pociągami, w sensie ile jest tych pociągów na rosyjskim rynku. Pewnie bardzo mało. No brakuje wręcz. Ale dobra, zarabiamy. Podwyższyliśmy nasze P K B. P K B, tak no. O, złoto w Junkucku. Złoto, złoto odkryto. Dobra, to teraz z, mo z moich regionów będą ludzie uciekać. Właśnie, co tutaj jest? A, dobra. Myślałem, że tam nie wyrabiają. Tutaj jest gdzieś Junkuck, co nie? No, nawet dobrze trafiłem, tutaj jest. Tu gdzieś złoto odkryli. Na, na Syberii gdzieś. Tu w ogóle są jacyś ludzie? Niby są. Tylko pytanie gdzie? Gdzie tu jest jakaś osada? Miasto? Są tu budynki jakieś? O, jest, dobra. Tutaj chyba to jest... Nie, to, to nie jest złoto, co... Nie, to jest złoto. Okej. Ale zadupie totalne. Uuu. Japończycy zdobyli cały ten. Kurczę, jak się nazywał ten region? Dobra, jest napisane. Ej, ale przed Rosjanami, że zdobyli to? Szybcy są.
No i moja ekonomia już spadła. Nacieszyłem się. Ale nie, budują fabryki, o. I kolej działa lepiej. Tutaj widzę, że jeżdżą. Powstają nowe fabryki, huty. Bardziej rozbudowa niż nowe fabryki, ale okej. Dobra, to budujemy też dalej. Udana debata. No i kurczę. O, i wybory. No i co? Odcinek znowu się skończy na wyborach. Strumień. Kurczę. Czemu? Powiedz, że to jeszcze to wpadł, żeby przekupywać alkoholem. Ja ci straciliśmy. Jeszcze liberalni wygra-, wygrają i... Znaczy, właśnie liberalni nie wygrają. Wygrają y, ci. Kurczę. Partia Ludowa wygra. P S L tak zwane. U, u mnie. Kurczę, no nie. Ile procent będzie brakowało? pięć procent, żeby wygrać. Trze-, y, trzeba będzie to ogarnąć. O, z Chinami mogę. A nie, poprawiam już <laughs> relacje z Chinami. Y, dobra, z Chile, nie wiem. Kurczę, no. Nie gadaj, że przewalę wybory. I to jeszcze... No, będzie trzeba kończyć za niedługo. Trochę speedrunuję to i takie krótsze odcinki, ale właśnie chcę zobaczyć, jak się format krótkich odcinków spodoba. No nie, no przegrał, nie będzie żadnego incydentu. O, w ogóle mogę z kimś bardziej poprawić relacje, z jakimś innym krajem. Dobra, poczekajcie. Mm. Chile nie. Z Prusa... Nie no, z Prusami nie chcę popier- poprawić relacji, z nimi będę chciał mieć wojnę. Z Brazylią mogę. Z Brazylią poprawię relacje. No nie. Nie no. Pięć, pięć dni do wyborów i przegram to. Jeden. Jaka była różnica wyborców? Milion pięćdziesiąt dziewięć? Pięćset dziewięćdziesiąt, przepraszam. Ty, milion siedemset trzydzieści, no dobra. Super. Wygrali. Jak wygląda aktualny rząd? Mm, no nieciekawie to wygląda. Ej, socjaliści zdobywają coraz więcej punktów.
Uuu, ale ej, bliżej prezydentury tutaj możemy... Ej, tu będzie można sporo rzeczy powprowadzać, jak weźmie ten podatek per capita. Filantropia, co? Uuu. To jest dobre. Dobra, bierzemy to. No i cóż, widzowie, no. Ekonomia się... O, pojawił się Akin... Akinator, tak. Yy, agitator. Nie z tej partii, kogo chciałem. O, demokrata. Ej, to dobra, może by nas poparł. Nie, no dobra, elekcyjną chcę. Kurczę, on będzie im dawał duże plusy. Chociaż nie, nie jest tak zbytnio lubiany, ale... Problem w tym, że chłop jest z chłopstwa właśnie. I będzie ich wspierał. Oni mają już trzydzieści procent. Nie, dobra, wygnaj go. Sorry, musieliśmy go wygnać. Yy... Ej, spada nam... Właśnie, poprawmy może z kimś relacje. Jeszcze. Z kim... Tylko z kim można właśnie, bo my... Hmm. No z tymi małymi krajami się nie opłaca, a z Prusami to ja nie chcę, no bo po co? Jak z nimi będę miał wojnę. Trzeba tylko wy wypatrzyć dobry moment. O! No i chyba będzie dobry moment. Nie. Amerykanie w ogóle biorą udział w woj... Tutaj w pomocy. O kurczę. E właśnie, właśnie, z Meksykiem można sojusz? Nie no, brakuje nam. A z Rosjanami? Jakiś, nie wiem. Kurczę, nie można. No tacy jesteście. Ja tu nadal te obozy drwali buduję. Dobra, zobaczmy, czy coś możemy tutaj poulepszać. Może kolej mogę tutaj pododawać? Coś ona da? Dobra. Usuwaj to. To nam pre- więcej problemów spowoduje niż ten. Niż pożytku na chwilę obecną. Zaraz. Dobra, mamy. Y, tu są wszystko. Dobra, wszystko jest. Okręty pancerne. Nie potrzebuję. Ale widzę, że zapotrzebowanie jest na rynku na to. Hmm.
O! Jest! Wprowadziliśmy podatek per capita. Ile zarabiamy teraz pieniędzy? Dobra, i teraz szykować się na kolejne nowe prawo. I to będzie zaraz. Industrialne. Niezbyt się uda. To też zbytnio nie. Szkoły publiczne już mamy, to nie. Opieka. Państwo ateistyczne. Właśnie, trzeba to sprawdzić, jak to tam wygląda obecnie. Kurczę, bardzo, bardzo nieprzychylne to jest, ale dobra, Gwardię Narodową trzeba wprowadzić, bo to chcą. A supra... To można by było wprowadzić w sumie wyłączność kulturową. Kto to to jest? Tutaj czy coś można wprowadzić? Chyba na razie nie. Ale tutaj też o. Można by było spróbować z czasem. No ale dobra, widzowie, to w kolejnym odcinku zajmiemy się tutaj wyłącznością kulturową, żeby na inni os- inne osoby z innych krajów mogły tutaj przybywać i rozwojem dalej ekonomii, bo na chwilę obecną jakoś to nam idzie. Zarabia, będziemy za chwilę zarabiać podczas budowania, to, to dużo da. Będziemy mogli cały czas budować, a nie zatrzymywać się. Więc widzowie, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Tu macie mój kanał, tu moje poprzednie odcinki. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.